Przemarzłeś? Mam coś lepszego niż antybiotyk. Staropolski krupnik babci Ani. Zaczynamy od bazy, żeberka, żołądki drobiowe i koniecznie suszone grzyby. To one robią ten głęboki, leśny aromat. Teraz sekret gęstości. Kasza jęczmienna wiejska. Nie płucz jej do czysta. Ta skrobia sprawi, że zupa będzie zawiesista i sycąca, a nie wodnista. A żeby krupnik miał ten piękny, złoty kolor, włoszczyznę zetrzyj na tarce i podsmaż na maśle. To wydobywa słodycz i zmienia zwykłą zupę w poezję. Spójrz tylko, to nie jedzenie, to balsam na żołądek. Rozgrzewa każdą kosteczkę, syci na cały dzień i smakuje jak dzieciństwo. Chcesz więcej takich babcinych sekretów? To kliknij ten przycisk subskrybuj i zaobserwuj babcię Anię, bo w spiżarni mam jeszcze mnóstwo skarbów.